Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Jaguarek Games albo Jaguar Games, Jaguar Games, nie wiem jak chcecie. Witam, powracam. <coughs> O kurde, koronawirus. Ym, słuchajcie. Yy, będzie, to jest nowa seria, której nie zapowiadałem w ogóle, bo jest wymyślona tak naprawdę na poczekaniu, tak naprawdę wymyśliłem sobie taką serię. Do U F C możemy dojść za niedługo już, bo... No bo znam możliwości Franklina jakby te wszystkiego i zdobyć i walczyć o główny pas, nie? No ale ogółem to jedziemy na trening e, tutaj mamy nie, niedaleko w sumie, więc jakby nie będziemy mieli, jakby nie będziemy mieli daleko, bo tutaj są treningi, ale na początek y, warto się rozgrzać, więc sobie nie dość, że pobiegamy, to sobie jeździmy na rowerku, więc najpierw jedziemy sobie się rozgrzać totalnie na, na rampach i tak dalej. Żeby sobie trochę poskakać, bo tak naprawdę trening mamy dopiero o piętnastej. Nie wiem nawet, która jest godzina, jest dziewiąta, więc jakby mamy bardzo długo czasu, długo, du-, bardzo dużo czasu na to. Nie ma nic, ale bardzo dobrze też skejtuję, tak jak widzicie. I poto, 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 poto. To się ostatnio nauczyłem. O! Franklin, wszystko ok, git? Dobra. Jest okej chyba. Jedziemy tam przy tych ramp, bo tam są chyba jakieś skaterzy już. Powiększyłem wam kamerę, żebyście więcej widzieli. Czemu ja tak daleko wyskakuję, tego nie rozumiem. Ale taki triki, takie triki, backflipa umie. Mamy morze tutaj niedaleko, więc podjedziemy sobie do morza. E, dobra, no już pośmigaliśmy trochę. Więc jakby... Jenny, water, on his peg, wow. Nie ma tu, bo ja się, się dziwię, bo tutaj mi kilka razy już Franklina zaczepiło, kurde, kilka ludzi tutaj na tych ulicach. Nie będziemy przestrzegać tych przepisów, chociaż za niedługo może nas policja złapać i to będzie wtedy przypał. Pyk. I pyk. I jesteśmy. Tutaj Franklin często przychodzi biegać właśnie, znaczy pływać. Więc y, będziemy pływać, tylko trzeba zmienić, y, trzeba się do... trochę rozebrać, więc... Mm. Dobra, już się przebraliśmy, więc teraz idziemy pływać. Eee, skakujemy sobie i będziemy pływać teraz, żeby trochę popracować, żeby...
Całą długość płyniemy. Moi drodzy, całą długość, całą, kurde, ciężko będzie.
Damy radę.
Przepłynęliśmy to. Słuchajcie, już jest trzynasta dwadzieścia pięć i wracamy teraz. Słuchajcie, tutaj miał być, yy, tutaj miało być pokazane, jak mówię, że idę biegać i miałem to nagrane, ale nie nagrał się dźwięk, więc dogrywam.
Dali jakoś albo dobra, róbmy sprinta. Żeby już nie przedłużać, biegniemy już od razu na trening. Będziemy już rozgrzani, będziemy musieli się rozgrzewać, chociaż to rozciąganie jest ważne. Więc biegamy sobie, no i co, będziemy się widzieć już pod, jak jest ta piętnasta i sobie potrenujemy i wrócimy.
Słuchajcie, biegamy już tak bardzo długo. Znaczy bardzo długo, no biegamy już tutaj jesteśmy. Zaczęliśmy gdzieś, zaczęliśmy gdzieś tutaj, tutaj, w tym centrum tutaj. Więc przebiegliśmy trochę, kondycję sobie robimy. I tutaj mamy treningi dnienny, więc jakby teraz przebiegniemy przez ulicę, przebiegniemy, <laughs> przejdziemy przez ulicę. Dobra, gdzieś z tym. Dobra, psałaj przez ulicę, już tam walić to. Już w razie co, żeby nie było. Rower jest w bezpiecznych rękach, się nie bójcie. Zrobimy sobie boksowanie w miejscu. Yy, jeszcze to. <laughs> Ale tutaj cios karate. piętnasta już, więc lecimy na trening. Słuchajcie, jesteśmy już na treningu. Znaczy już tak naprawdę po treningu, to jest sparring końcowy, który zawsze będziemy mieli. Ze sparring partnerem. To sobie zawsze wyciszenie.
Franklinowi póki co bardzo dobrze idzie. Dobra. Franklin na razie dominuje nad przeciwnikiem. Ja pierniczę. Dobra, Franklin jest gościem, którego nie, nie można z nim zaczynać. Słuchajcie, wyszliśmy już właśnie. Trening był bardzo, bardzo wykańczający i teraz tutaj sobie zawalczymy z tym gostkiem, bo yy, taki sparring mieliśmy sobie z nim robić po, więc jakby robimy sobie sparring, dawaj. Ter, on też tam trenuje, więc jak, jakby co. Wow! Dobra, dostał. Wiemy. Jak zaraz się ktoś będzie pluł, to już... A co ucieka, no co? Nie no, żartuję. Dobra, dzięki, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!